Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku okażę, jak wymienić wyświetlacz zewnętrzny w Nokia N90 tego typu. Wyjmujemy bateryjkę z tyłu, żeby po prostu nie było napięcia. Przechylamy ekranik i tu mamy plasticzek, który jest pod wyświetlaczem, o ten dokładnie. On jest na taśmę dwustronną, więc go odklejamy. Tak jak widzimy, tu jest taśma dwustronna. Po czym bierzemy sobie śrubokręcik. O, widzimy taki ampulowy. Są dwa rodzaje, może być taki jak to. Teraz może dostroi się lepiej nam kamerka. No akurat nie widać, no ale na śrubkach może być lepiej widoczny. O, coś tam zaczyna dostrojać. No. Mniejsza z tym, ale wiadomo, o co chodzi. Nie jest to normalne, tylko sześciokątny. Wkładamy i rozkręcamy telefonik. Jedna śrubka, druga śrubka. Wyciągamy sobie śrubki, kładziemy sobie z boczku. I teraz przekręcamy ekran z powrotem, wkładamy paznokcia i musimy tak zrobić, żeby nam odskoczył. Z drugiej strony tak samo, żadnym śrubokręcikiem, tylko po prostu paznokciem lub wykładką, albo taką specjalnym plastikiem, który jest ten. Następnie mamy dwie śrubki pod spodem. Jedna, druga. Zdejmujemy tylnią część i mamy dostęp do tylnego wyświetlacza. Oczywiście tylny wyświetlacz jest tutaj zakładany, tak zwana kostka stykowa. Tu są blaszki, musimy tą blaszkę pociągnąć w tą stronę, tu podważyć, schodzi nam cała ta blacha i zostaje nam wyświetlacz. Wyświetlacz wygląda W ten oto sposób. To jest uszkodzony wyświetlacz, tam już jest założony nowy wyświetlacz. O. Tak jak widzimy, z drugiej strony jest lustro. Z tej strony jest ładny ten wyświetlacz. No i to były uszkodzenia na wyświetlaczu. Został on wymieniony. Wkładamy go w ten sposób i wciskamy kosteczkę. Teraz najlepiej sobie wziąć po prostu na wyświetlaczu taką ściereczkę. Można dokupić się na przykład dość często jak wymieniamy, kupujemy protektor na ekran, to dostajemy takie ściereczki specjalne. Tą ściereczką sobie wycieramy ekranik i w ten sam sposób składamy. Składamy tą część, zakładamy dwie śrubki.
Na sam koniec wkładamy bateryjkę. Zakładamy obudóweczkę do baterii. I włączamy telefon. Już widzimy napis Nokia. Z tyłu też Nokia już jest. No i sprawdzamy tylny wyświetlacz. Nas głównie interesuje tylny, bo był wymieniony. I tak jak widzimy, działa wszystko. Dziękuję bardzo. Do widzenia.